Co ty nie rozumiesz?
Jak to? No nie wiem właśnie. A ty wyglądasz ładnie bez filtra. Ja...
Był wygląda jak
No pewnie, że bez filtra jesteś piękniejsza. Tak. Piękniejsza bez filtra, piękniejsza, prawda? Jezu! <laughs> Boże. Dziecko.
Córciu.
<laughs> Córciu. No i poszło. Jejkie. Wiesz, że piszą, że jesteś moją córką? Poniekąd jesteś. Poniekąd jesteś. Opiekuję się nią tak, jakby była moim dzieckiem. Kocham ją tak, jakby była moim największym szczęściem i kobietą, o której marzyłem. Szanuję ją jak największego mojego przyjaciela, jak rodzinę, jak członka rodziny, jak... To jest cały mój świat. Niektórzy nie rozumieją tego, że można tak kochać, bo nie potrafią kochać właśnie.